Urodziła?
Ja się urodziłam w II Rzeczpospolitej, a Druga Rzeczpospolita to jest 1918-1939 rok. Ja się urodziłam 24 stycznia 1920 roku. Uchnów, województwo Lwów, a nie żadna Ukraina, tylko województwo Lwów. Słuchajcie, a byłam przywieziona do Sandomierza, mając 7 lat. 7 lat. A nazywam się Maria Helena Świdnicka, obecnie Rudzińska. Moje panieńskie nazwisko jest Świdnicka. Mieszkałam tu, w tym domu. Bo sam dziadek pochodzi z Opola Lubelskiego, ale w ten czas to był ten szlak handlowy i to chyba to sukno czy coś do Opola się kończył ten szlak wodny, bo to były z Gdańska ci kupcy i on się osiedlił w Opolu. A babcia pochodzi z Sandomierza. I dziadek przyjechał do kolegi i babcia się mu spodobała w kościele na rezurekcji. Szkołę zaczęłam w Sandomierzu, szkołę ćwiczeń. Po szkole ćwiczeń ona trwała normalnie 5 lat, tyle ile trwała seminarium nauczycielskie. A nie rosłam, bo byłam, znaczy urodziłam się z wadą serca, a dzieci, tak zwana bradykardia zatokowa, a dzieci urodzone z wadą serca podobno nie rosną. No nie wiem. Podczas szkoły zaczęłam w Sandomierzu, później poszłam do Mariówki, bo to była droga szkoła, ale ja miałam tam zniżkę, bo Wujostwo, którzy mnie wychowywali, tam prowadził wujek jakieś księgi, nie księgi i tam tego. Ja miałam koleżankę, Żydóweczkę przed wojną, chodziła ze mną do szkoły. Zawsze jej mówiłam, jak będziesz ten. Ona mówi tak, ja mu, przynieś, ona do mnie, przynieś chleba ze szmalcem, ze skrawkami, skwarkami. A ja mówię do niej tak, a będziesz podpowiadała niemiecki, bo ten jidysz to bardzo podobne do niemieckiego. A tylko nie mów mojemu wujkowi, bo powie mojemu tacie. Mariówka to jest koło Końskich i to jest tak, obecnie nie wiem, czy ona istnieje, ale to była taka elitarna trochę szkoła. No i w niedzielę to tam samochody i tak dalej, kto tam przed wojną samochód bardzo widział, no ale byli tam. I pamiętam, była taka dziewczyna, ona była, słuchajcie, z ochronki z jakiegoś, bo to nie było żłobków, nie było tych domów dziecka, tylko na to się mówiła ochronka. Taką w Sandomierzu ochronkę to prowadziły siostry koło Świętego Ducha, ale od strony bramy opatowskiej, tą połowę, nie tamtą. I miałyśmy z tego Opoczna, z tej Mariówki, jechać do Częstochowy przed zakończeniem szkoły na wycieczkę, a czy na pielgrzymkę. Jedna z tych gdzieś obraziła tą. W każdym razie północy tośmy siedziały na poręczy łóżka i wrzeszczałyśmy, bo ta ze zdechłym kretem latała i waliła nas po głowie. No nie przeczę, że byłam wychowywana przez starsze wujostwo i ja miałam być, jak to mówią, panienka z dobrego domu. Ale ja byłam taka, że ja sobie potrafiłam podkówki zrobić, przybić do butów, żeby iskry puszczać. W ogóle chodzić na wagary z chłopcami, tak. Chodziliśmy w kępę z tego i mieliśmy zawsze tą butelkę, no, wody, nie było gazowanej wody. Była lemoniada, a to nie stać nas było i pół bochenka chleba od żubra na wagarach. Po powrocie stamtąd zaczęłam od razu pracę. To było ta jednostka, w której ja pracowałam, to było przysposobienie wojskowe. Ale było oddzielnie chłopców, a oddzielnie dziewczęta. W szkole trzeba było przymusowo do tego należeć.
Po skończeniu szkoły chłopcy przeważnie szli do Strzelca. Po skończeniu szkoły w Mariówce zaczęłam pracować 2 PPL i prowadziłam kancelarię przysposobienie wojskowe kobiet. Tak zwane, to myśmy w skrócie się nazywały pewiaczki. Że jeśli chodzi o przysposobienie wojskowe kobiet, to mieliśmy przepiękne obozy w Garczynie nad jeziorem Garczyn. No to były przepiękne tam, ale to wszystko było na koszt państwa. W okresie II Rzeczpospolitej mieliśmy bardzo dobrego burmistrza. Nazywał się Wiąckowski i on właśnie był bardzo dobrym gospodarzem. Sandomierz miał jakiś majątek Sochaczew, to jest ta dzielnica. On ją pociął na działki 1000-metrowe i za te pieniądze wybudował tak koszary, szkołę tą podstawową, ten cały blok. Później wybudował ten blok oficerski był. W Sandomierzu życie, no można powiedzieć, że na przykład panie domu to były tak jak wasze mamy obecnie, gospodynie domowe, czy jak to się mówiło, panie domu. Życie w Sandomierzu było ożywione, bo było wojsko. I wojsko prowadziło tak, i jedno kasyno, i drugie kasyno. Na przykład kort tenisowy już był w Sandomierzu i był na tym, ale to on był na Gostomianum tam. Był stadion, już mieliśmy. Na stadionie była strzelnica, można było iść i ćwiczyć. Później były bale, na przykład, słuchajcie, nie znoszę tego słowa ruskiego, studniówka, jak może być coś ohyda. To się nazywało komers po maturze. Kończyło się i normalnie komersy były. No były przepiękne w gimnazjum na Żeromskiego. Drogo było, słuchajcie, 12 zł kosztowała druga klasa, trzecia klasa, pociągi były drogie. No to 12 zł to był metr pszenicy. Warszawa, Lwów to szła Luxtorpeda.
Taki ekspresowy pociąg.
Dobrze. W Sandomierzu ona nie przystawała, tylko musieliśmy jechać, no ona droga była, bo pociągi były drogie. No tak, na przykład jajko kosztowało 5 groszy, bułka u żubra 5 groszy, gałka lodów też 5 groszy. A jeśli chodzi o młodzież, to życie młodzieży podczas zimy to było lód i łyżwy nad Wisłą. Tutaj ta Wisełka po prawej stronie, jak się na Krakówkę jedzie, a w lecie no to była liga morska i kolonialna nad Wisłą. Ale na przykład Sandomierzaków stać było nawet na własne kajaki. Także taka, u nas taka, były bardzo drogie mieszkania. Za takie dwa pokoje z kuchnią, bo to jest przerobione, to kosztowało 80 zł miesięcznie. Ale przeważnie wojskowi zajmowali. Sierżant miał i plutonowy dwa pokoje, ale już porucznik to miał trzy. Jednak była ta pewna, tak jak gdyby, ja to może brzydko teraz powiem, ale tak jakby na kastę było podzielone społeczeństwo. Mam rację? Tak. Drugi wybuch wojny zastał mnie w wojsku, bo tam pracowałam. Cioteczny mój brat, bo najpierw był alarm mobilizacyjny, a później jak ogłoszono mobilizację, to już Niemcy byli chyba w Kaliszu. To pamiętam, jak dostał, przyszedł policjant, a w Sandomierzu było 5 policjantów. A jeszcze wam dodam, bo mogę zapomnieć, a jeden złodziej. I jak co ukradł, buty ukradł, zginęły na targu czy góra, to wiadomo było, że to wicegacek i wsadzali go do kozy. A koza była tam, gdzie jest PTTK w rynku. Tak. Słuchajcie, pamiętam, byłam w ten czas urodziny, przyniósł mu policjant kartę mobilizacyjną. On był z zawodu technik, kreślarz, ale jeśli chodzi o rangę, to był porucznik w rezerwie Legionów, piechota. I pamiętam, jak zobaczył tą kartę, podpisał i zaczął gwizdać. A ciocia do niego mówi tak: Stefan, idziesz na wojnę i gwiżdżesz, a on tak, ach, śniadanie Niemcy, a na obiad Ruscy.
Podczas okupacji jestem weteran II wojny światowej, żołnierz Armii Krajowej. Byłam łączniczką i pamiętam, jak tak. Wychowawczynią moją była pani Makowska, Maria Makowska, a zarazem była ona też kierowniczką szkoły ćwiczeń w Sandomierzu. Szkoła ćwiczeń mieściła się obecnie, gdzie gimnazjum i liceum Gostomianu. Tam. Pamiętam, jak podczas okupacji, jako łączniczka, miałam za zadanie iść do pani Makowskiej i odebrać pocztę. To poczta polegała na tym, że to było parę ruloników wielkości palca małego, że można go było w palcach rękawiczki przenieść, dosłownie w ręce. Nie było to widoczne, bo to szyfrem. Jak ja weszłam do niej do mieszkania, mieszkała na ulicy Opatowskiej, powiedziałam hasło i naraz znalazłam się w jej ramionach, a na mojej twarzy jej łzy. Bo twarz moja była mokra od łez. Tak się wzruszyła, że zobaczyła mnie, swoją dawną uczennicę. W czasie wojny nie pracowałam. Byłam żołnierzem Armii Krajowej, łączniczką. Obwód sandomiersko-opatowski, okręg radomsko-kielecki. Pseudonim miałam Kalinka.
A jak pani trafiła do
Trafiłam przez koleżankę. Po drugiej stronie moja najlepsza koleżanka. Pan Obitko, jego żona była nauczycielką w powszechnie tutaj na tym koło parku w szkole. On zwerbował koleżankę, koleżanka mnie. Pamiętam, jak przysięgałam na różaniec. Było tak. Chodziłam do kolejarza i tam już na mnie czekała ta poczta z Radomia, bo w Radomiu był okręg, nie w Kielcach, żeby zmylić. I z tą pocztą wracałam do domu. W każdej rękawiczce miałam ten rulonik, a tu z boku kieszeń i miałam taki plik 500 złotówek. Nie wiem, czy fałszywe, czy nie tego, ale w każdym razie były. Tu miałam kieszeń przy spódnicy uszytą. Podchodzę do mostu, a na moście Niemcy rewidują koszyki, torebki w kieszeniach. Niewiele myśląc, zobaczyłam granatowego policjanta naszego. Nie żyje, Wicek Cebula. I już. Podeszłam do niego, wiedziałam, że jest sympatią mojej koleżanki. Podeszłam do niego, wzięłam go pod rękę i mówię do niego tak. Proszę mnie przeprowadzić przez most.
No i zaczęłam się do niego jako dziewczynka wdzięczyć. I Niemcy nie zwrócili na nas uwagi i przeszłam i uratowałam się. Największym oznaczeniem akowski to jest Krzyż Armii Krajowej Londyn. Nie wiem, czy go, raczej ja mam legitymację. Zresztą możecie przeczytać. O. To są oświadczenia pana Torzyńskiego, co ja robiłam. To jest Londyn, 49 rok. Jedno. Na przykład kupowało się kaczkę czy gęś, tą gęś się nadziewało, no, jako żywą. Karmiło się, nadziewało się takimi, no, ospa woda, tuczyło się ją w ten sposób i proszę panią, to później był tłuszcz, skóra do chleba, a mięso było do jedzenia. Ale powiem wam taką rzecz. Jak ktoś miał więcej niż dwa pokoje, a wyjście nawet oddzielne, to Niemcy zabierali jeden pokój na kwaterę dla Niemca, oficera. I nasza ulica, która przed wojną była aleja, nie ulica, tylko aleja 11 listopada, to Niemcy ją nazywali Blumenstrasse. Tak ładnie, Blumenstrasse. I kiedyś jeden z tych Niemców ciągle chodził do łazienki, nie w piżamie, tylko w kąpielówkach. Jak mu wujek zwrócił uwagę, to mówi do niego tak, że on, czego tak chodzisz, że są kobiety. A on mówi tak, że on jest sportmen. No i mieliśmy drób. I jedno kurczę nie obrastało w piórka. I przed okno wyglądam i on tak podszedł, ale ubrany był i pyta się, co to jest. A ja mu powiedziałam na to kurczę, że sportmen. Od tej pory już ubierał się. Słuchaj, siedziałam w domu, nie pracowałam nigdzie. Były noce, kiedy nie spałam.
Był taki okres, że uciekłam przez taki lufcik, zmieściłam się tam w krzaki do sąsiada, jak Niemcy łapali. Nie wiem, ktoś mnie zdał w ten czas chyba. W Chobrzanach siedziałam u kwasków i ukrywałam się przez 2 tygodnie i w takim bunkrze w ziemi nocowałam. Do tamtej połowy domu, bo tam mieszkałam, na dole z wujostwem, a moja mama była pod Lwowem, taka miejscowość Rawa Ruska. Było tak, wejście przez bramę i wejście tam obok schody, coś się stali. I w ten czas ja nie weszłam do domu schodami, tylko otworzyłam bramę i weszłam. Stali jacyś dwaj panowie przed domem, a nie wiedziałam, że oni czekają na mnie. I wujek do mnie mówi tak, słuchaj, przed chwilą byli jacyś dwaj mężczyźni, ale nie bardzo mówią po polsku. To ja się więcej nie pytałam, tylko przez płot w krzaki do sąsiada. Przesiedziałam całą noc, rano poszłam do Gorzyczan, do tych kwasków, tam siedziałam w ziemi. W Pielaszowie było zbiórka, nie wiadomo ile tam zginęło. Była zbiórka na akcję Burza, no to akcja Burza jak to powstanie warszawskie. Nie mieli karabinów, wzięli, jechał samochód ciężarowy Niemców, gdzieś zaczepili tych dwóch Niemców, czy czymś zastrzelili. Nie zdążyli tego samochodu usunąć, jechała następny i tam się zrobiła masakra. Tam wystrzelali ich nie wiadomo jak, jak zające w Pielaszowie. Rok rocznie w Sandomierzu, jest rok szkolny, 2 września jest tutaj uroczystość na cmentarzu w tej kwaterze pielaszowskiej. Najmłodszy miał 17 lat, Władek Szczepański. Ojciec go przywiózł z Pielaszowa, pochował tutaj, zrobił mu takie tylko obramowanie. Później jeden z akowców, no szef tego wywiadu, Torliński, zrobił mogiła. Nie mogiła, tylko taka płyta nagrobkowa. Niemcy robili ciągle piłkę nożną. I w tą piłkę nożną to normalnie na stadionie, już stadion był sprzed wojny, grali nasi Polacy z Niemcami, z koszar.
Tu obok w tym domu była przedtem taka drewniany dom, mieszkał Kaszyński, a ten Kaszyński był szpiegiem, pracował w rolniku. Ale tak się wcisnął nawet to towarzystwo sandomierskie lekarzy, adwokatów. I wyobraźcie sobie, piłka nożna po meczu, przerwa, jego żona stoi razem z graczami, częstuje ich wszystkich jabłkami. A Bobo nie widział go nigdy w życiu, jak wygląda. To taki Tadek Chmiel mieszkał po drugiej stronie. Naprowadzał go. Jak był gdzieś blisko niego, a tak go naprowadzał, żeby on wiedział, wie pani. I słuchajcie, potrafił go zastrzelić biały dzień, pełny stadion ludzi i Niemcy uciekali razem, a on tutaj, a i Niemcy uciekali razem z Polakami. A jeszcze on strzelił parę razy w górę Bobo, żeby był większy ten chaos. I uciekł do Mroczków przez wąwóz Królowej Jadwigi tamtędy. Słuchaj, wielkie aresztowania w 1942 roku. To była noc zgrozy. Żyd, adwokat zrobił listę. I w ten czas aresztowali w Sandomierzu około 200 osób. Pomiędzy nimi zginął ksiądz prałat Rewera, ksiądz Worek, wszyscy profesorowie z gimnazjum tego żeromskiego. Podczas okupacji Niemcy chcieli, a czy tam było 17 zakładników, których Niemcy trzymali do rozstrzelania. Oni są rozstrzelani w Koprzywnicy, na cmentarzu pochowani. I pomiędzy nimi jest ten Marchewka Stefan, ja go mam, bo mam na tablicy też w szkole, którego ojciec wydał syna na śmierć. Zwrócili się akowcy, ta grupa, która chciała odbić ich wszystkich, żeby powiedzieli im, w której z celi są ci zakładnicy, żeby nie latali po całym więzieniu. A on nie powiedział im, a to zdał do Niemców. I to się nie udało. I własnego syna wysłał na śmierć. To w ten czas po mnie też przyszli, była Wanda Majewska. Jej matka była nauczycielką w podstawowej i ojciec.
To ją aresztowali, no a ja uciekłam ten czas, no bo mnie zastali mnie w domu. Ale do tej pory nie mogłam, a później, proszę panią, no to jak to mówią, wykupili mnie. W Opatowie był taki człowiek, który załatwiał, wie pani, tak jak kogoś złapali za czymś, czy jakiegoś wieśniaka, jak jechał ze świnią, czy jeszcze z mięsem. Także wie pani, no on ratował ludzi, no dostawał za to pieniądze i oni tam posmarowali i uciekałby Sandomierz.
Mhm.
Mojego kolegę to tak strasznie bili, później w banku z nim pracowałam, że aż wszyscy mówili, jeśli Bil to wytrzyma, jeśli Bil to wytrzyma, to już inni też wytrzymają. Był bardzo bity.
Aha, w rynku.
Baliśmy się, bali się on, bo Niemcy, NKWD, raczej Niemcy nie zwracali uwagi. Tak jak mieszkali, ale tak jak pani mówi, nie było żadnych z nimi tych kłopotów. A ci za płotem zrobili tam, teraz stoi garaż, ziemiankę taką, w ziemi wykopali dół i tam przywozili z ludzi, ze wsi trzymało NKWD. I ze względu na bezpieczeństwo moje, wujostwo nie pozwolili mi tu mieszkać. Ja mieszkałam u znajomych i w tym pracowałam w urzędzie ziemskim i proszę panią, mieszkałam w rynku. A ta ziemianka bardzo długo była.